Cześć, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taki filmik, który zawsze kosztuje mnie troszkę, muszę Wam powiedzieć, że nerwów, bo yy, zawsze te tematy takie żywieniowe, jeżeli chodzi na przykład o y, przedstawienie treningów, jakie ktoś robi, yy, są bardzo kontrowersyjne na YouTubie i mówienie o tym, co się je, jak się ćwiczy, jak się żyje, ogólnie o stylu życia, mm, zawsze powoduje jakieś negatywne emocje na YouTubie i ja bym chciała to zmienić, słuchajcie. Dzisiejszym filmikiem chciałabym Was zachęcić do tego, żeby coś w życiu swoim zmienić, jeżeli chodzi o zdrowie, bo ja nie, Wam nie mówię, że Wy macie wyglądać tak jak ja, bo są zwolennicy mojej figury, którzy mówią, że wyglądam fajnie, szczupło, zdrowo, fit, a są osoby, które, słuchajcie, używają określeń, jakie moim zdaniem nigdy nie powinni używać, czyli na przykład jesteś anorektyczką, yy, <laughs> ostatnio dostałam maila zgiń, w ogóle no to, to jest, słuchajcie, chore yy, i, i naprawdę nie powinno być miejsca na YouTubie na takie komentarze. Niech każdy żyje tak, jak lubi i ten filmik też nie jest dla każdego, tylko yy, tutaj wchodząc pod taką tematykę, myślę, że powinna być to tematyka, która właśnie zainteresuje konkretnie te osoby, a nie osoby, które przyjdą tylko specjalnie pluć jadem. Wiecie, o co chodzi? Także dzisiaj opowiem o tym, jak dbam o swoją sylwetkę, o różnych sposobach. Nie będzie to nic odkrywczego, bo ja już o tym wielokrotnie tutaj na kanale mówiłam, ale postanowiłam to szybko, wszystko zebrać w kupę i też troszkę Was zmotywować, także jeżeli lubicie takie filmy, to zapraszam. Zanim, słuchajcie, zacznę omawiać te zasady, to chciałabym jeszcze na wstępie Wam powiedzieć, że obojętnie ile macie lat i jaką macie sytuację y, życiową, to znaczy ile macie pieniędzy, czy macie dzieci, czy jesteście singlami, y, czy jesteście nastolatkami, y, to możecie wziąć się za siebie. I powiem Wam szczerze, że ja bardzo nie lubię takich sytuacji, kiedy ktoś mnie atakuje, powiedzmy, takimi tekstami, że będziesz mieć dzieci, to dziewucho, bo tak często piszecie, czyli nie mówię, że wy, tylko te osoby, które, nie wiem, chcą mnie w jakiś sposób zaczepić.
To wtedy zmienisz gadanie, to wtedy zobaczysz, co to jest prawdziwe życie i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, ja może nie mam w tym momencie dzieci, natomiast widzę, widziałam przez lata, jak moja mama zajmowała się trójką dzieci, wyglądała fantastycznie i potrafiła podzielić te obowiązki razem ze zdrowym żywieniem, z uprawianiem sportów i zawsze, słuchajcie, moja mama była aktywna z moim tatą, nigdy nie było tak, że siedziała w rozciągniętym dresie z dzieckiem i naprawdę nie mam zamiaru nikogo tutaj obrażać, natomiast wydaje mi się, że w każdym wieku, w każdej sytuacji życiowej można coś zrobić ze swoim zdrowiem i jeżeli ktoś atakuje te osoby, które coś robią, to tylko moim zdaniem szuka wymówki, bo motywacja może być wszędzie. I zacznijmy, kochani, od mojej motywacji. Dla mnie motywacją jest przede wszystkim moja miłość, mój partner życiowy, który yy, uwielbia sport, to jest jego pasja i mnie ją zaraża tą pasją. Także to jest moja motywacja, żeby dorównać mu kroku, żeby właśnie w tym zdrowym stylu życia wytrwać. A po drugie zdrowie, bo Wy często piszecie mi, i to jest naprawdę bardzo częste, że kiedyś wyglądałaś lepiej, byłaś bardziej kobieca, teraz wyglądasz jak patyk, okropnie, anorektyczka i tak dalej. Ale naprawdę, nawet jeśli tak było, bo ja nie chcę tego kwestionować, oceniać siebie, po prostu mm, dla mnie to nie jest jakby wyznacznik tego, co ja w tym chwili robię, tylko dla mnie wyznacznikiem jest zdrowie. I ja wtedy, mimo tego, że sylwetkę miałam bardziej kobiecą i tak dalej, byłam niesamowicie, słuchajcie, chora. Jadłam mnóstwo słodyczy, yy, po prostu ciągle mi się chciało spać, byłam taka, wiecie, ospała, taka masakra. No jak nie młoda osoba, tylko jakbym już miała co najmniej kilkadziesiąt lat i zbliżała się ku grobu. Wiecie, o co chodzi? No po prostu tragedia, jeżeli chodzi o aktywność, totalna porażka, zero kondycji. Dobra, żeby się już nie rozgadywać dłużej, tak gwoli wstępu, to był taki krótki wstęp, żebyście wiedzieli, o co mi w tym wszystkim chodzi. A teraz słuchajcie, mój jeden z ważniejszych punktów to zachowanie umiaru, ale nie tylko w jedzeniu, ale także w ćwiczeniach. Ja słuchajcie, jeżeli chodzi o ćwiczenia, co ja w tym momencie wykonuję, to bardzo często jeżdżę na rowerze, uwielbiam. I właśnie dlatego jeżdżę na rowerze, ponieważ mam problemy z celulitem wodnym, który gromadzi mi się przez to, że biorę tabletki hormonalne, których niestety nie mogę przestać brać na ten moment. Może niedługo się to zmieni, póki co nie mogę. Także no muszę z tym walczyć i mimo tego, że jestem szczupła, to ten celulit się zbiera. Także tutaj wszystkie ćwiczenia, które powodują wypocenie maksymalne organizmu, czyli właśnie rower, czyli właśnie ćwiczenia antycelulitowe, takie jak przysiady, wykroki, skoki, Kręcenie się wokół. Ja Wam, słuchajcie, podlinkuję wszystkie kanały, z których teraz korzystam, z którymi ćwiczę i które moim zdaniem są najlepsze na YouTube. I z takich stron polecam Wam hurtownię sportową i ja, słuchajcie, ćwiczę ze swoją imienniczką, z Alicją. Uwielbiam laskę, po prostu ona wprawia mnie w taką mobilizację. Ona w ogóle potrafi sobie czasami tak, wiecie, krzyknąć mobilizacyjne w czasie ćwiczeń, jak już jest naprawdę ciężko. Mnie to bardzo mobilizuje, także to jest pierwszy kanał. A drugi kanał sportowy to jest TRECGIRL. I ja, słuchajcie, tam uwielbiam wszystkie ćwiczenia właśnie związane z celulitem, też Wam podlinkuję. One są maksymalnie wykańczające, też uwielbiam. Stamtąd tabaty, takie ćwiczenia właśnie ogólne, cardio, takie, żeby zwiększyć metabolizm, także to wszystko Wam podlinkuję na dole. No i oczywiście nie mogłoby tutaj zabraknąć mojej ulubionej Natalii Gackiej, z którą mm, zawsze ćwiczyłam i zawsze ją uwielbiam. Zatem krótko mówiąc, podsumowując, u mnie ćwiczenia wyglądają w ten sposób, że na przykład w poniedziałek jeżdżę rowerem, wtorek robię te ćwiczenia, środa jeżdżę rowerem, czwartek robię te ćwiczenia, piątek jeżdżę rowerem i w weekend spędzam po prostu aktywnie czas z partnerem, ale nie zawsze, czasami robię sobie przerwę, nie mam stricte rozpisanych, że muszę w ten dzień zrobić to czy to, tylko wybieram sobie tak, jak mi pasuje, tak jak czuję, że mój organizm jest w stanie zrobić, czyli na przykład jestem wyspana, no to tego dnia zrobię sobie dużo kilometrów na rowerze, yy, danego dnia jestem zmęczona, to zrobię sobie, wiecie, piętnastominutowy, trzydziestominutowy trening i nie wiem, nie katuję się, po prostu robię to tylko i wyłącznie dla zdrowia. Ostatnio wprowadziłam do y, swojej takiej rutyny życiowej nawadnianie organizmu i zawsze zresztą to robiłam, ale teraz jeszcze zwiększyłam ilość wypijanych y, właśnie płynów ze względu właśnie na ten celulit, ale też y, ze względu na to, że zwiększyłam ilość ćwiczeń. I wtedy, wiecie, to nawodnienie jest niesamowicie ważne. Także izotoniki naturalne z solą, z cytryną, z pomarańczą, z imbirem, z miętą, tak żeby ta woda nie była taka bezsmakowa, tylko żeby była właśnie fajna, z jakimś smakiem, żeby jednak to picie, to picie, <laughs> wiecie, nie inne picie, tylko takie, było przyjemne. I oprócz tego mnóstwo koktajli. Ja Wam na dole, bo nie chcę przedłużać w tym filmiku, wypiszę trzy moje ulubione przepisy na koktajl i to musi być jak amen w pacierzu na śniadanie. I ostatnio, słuchajcie, do y, swojego żywienia wprowadziłam y, takie mieszanki Natural Mojo, y, które ja to nazywam, że to jest taka witaminowa mieszanka, y, która y, ma na celu poprawę naszego zdrowia w różnych kierunkach, bo zaraz zobaczycie, na przykład mam tutaj mieszankę, y, która ma działanie detoksujące, a tutaj mam typowo fit.
Także te odżywki, tak można to nazwać, pamiętajcie, żeby nie stosować jako zamiennik diety, tylko jako uzupełnienie. Niech to będzie dodatek, a nie, że wiecie, będziecie to jeść tylko i wyłącznie na śniadanie, nic więcej. Także ja sobie to urozmaicam swoje śniadania po prostu poprzez wypijanie takich płynów i to jest bardzo fajna sprawa, natomiast nie jest to jedyna rzecz, którą jem rano. Jeżeli miałybyście ochotę zamówić takie produkty, to na dole w opisie macie zniżkę piętnaście procent na hasło czarodziejka. Jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z takimi odżywkami, to yy, możecie, no wiecie, troszkę taniej na początek kupić, także myślę, że to jest dobra opcja. Zatem na dobry początek dnia ja wypijam sobie taką Fit Vanillę i to jest, słuchajcie, taka odżywka białkowa o smaku waniliowym, którą przygotujecie w bardzo prosty sposób. Dobra, zatem wsypujecie pięć łyżeczek i dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka do shakera, a następnie jeszcze wlewacie łyżkę stołową oleju i to wszystko, wiecie, shake, shake. I to jest świetna opcja dla osób, które się śpieszą, które nie mają czasu, wiecie, na krojenie warzyw, chciałam powiedzieć, owoców i miksowanie tego. Jednak to jest o wiele szybsza metoda, a dostarczacie sobie wszystkich wartości odżywczych i potrzebnych składników. Wszystkie składniki będziecie mieć na dole wypisane, nie chcę tutaj przedłużać, także to jest ekstra sprawa. I drugie, słuchajcie, pyszności, to jest Pure Detox tej firmy. I tu mamy taką mieszankę, która ma oczyścić nasz organizm z toksyn i to jest kuracja dwadzieścia osiem dni. Ja powiem Wam szczerze, jeszcze do końca tej kuracji nie doszłam, natomiast już widzę efekty i uwielbiam takie produkty właśnie, słuchajcie, które naturalnie, bo to jest produkt w stu procentach naturalny, wegański, bezglutenowy, bez laktozy, także dla osób, które mają w tym kierunku problemy jak najbardziej, akurat nie mam, ale, ale wiecie, warto to zaznaczyć. Yy, uwielbiam takie produkty, które, tak jak mówię, w sposób naturalny oczyszczają nasz organizm yy, i naprawdę ekstra sprawa. Serdecznie Wam polecam i w ogóle zobaczcie, jak to fajnie wygląda z tym kubeczkiem, bo to jest właśnie w komplecie, można tak zamówić albo osobno, jak wolicie. Także dam Wam linki na dole do tych produktów. Serdecznie, naprawdę serdecznie polecam. U mnie, słuchajcie, w żywieniu najważniejsze jest śniadanie i ja o tym już powtarzałam wielokrotnie na kanale, czyli właśnie śniadanie, nawadnianie. I tutaj, jeżeli miałabym Wam powiedzieć o książkach, które mnie mobilizują, które, które, dzięki którym, o, może tak powiem, mogę stworzyć przepyszne potrawy każdego dnia, to będzie, i uwaga, Ostatnio pokazywałam na Instagramie czajnikowy, to jest jeżeli chodzi o zieloną herbatę, bo ja piję ogromne ilości zielonej herbaty, uwielbiam, uwielbiam i właśnie dla osób, które mm, borykają się z celulitem, serdecznie polecam zieloną herbatę. I tutaj e, dla osób też pasjonatów herbaty tą książkę polecam. Rafał Przybylok, Dobra herbata. Ja, słuchajcie, dostałam od autora tą książkę, nie będę ukrywać, z autografem. Serdecznie Wam chcę wspierać swoich kolegów z YouTube'a, bo też Czajnikowy nagrywa na YouTubie. Bardzo polecam, możecie sobie przejrzeć książkę i stworzyć takie mieszanki herbat, słuchajcie, że szok. I też na stronie Czajnikowej możecie sobie kupić herbaty i powiem Wam, że dostałam dwie w przesyłce herbatki i już wszystkie wypiłam, bo są cudowne i na pewno sobie kolejne kupię na tej stronie. Jeżeli chodzi o śniadania, to koktajle robię z książki Pij Zielone. I ja już o niej Wam mówiłam w jakichś ulubieńcach, nie raz, nie dwa, wspominałam o niej. Bardzo fajna książka, tutaj macie, ile tutaj dokładnie jest? sześćdziesiąt przepisów na zielone koktajle. Niesamowita sprawa, wszystko w pigułce, składniki podane, piękne, naprawdę przepiękne, może Wam pokażę zdjęcia, także serdecznie polecam. Jest dostępna ona w Empiku. Jeżeli chodzi o przepisy y, moje na obiady, na śniadania, na przekąski, to wszystko macie na YouTubie, też Wam to podlinkuję. Natomiast często moją inspiracją jest książka Jadłonomia. Wiem, że teraz wyszła nowa i y, chętnie ją zakupię. Po prostu muszę się przejść do Empiku ją zakupić. Y, ale powiem Wam szczerze, że niedawno mm, mam tą, więc jeszcze wszystkiego nie zrobiłam, więc myślę, że jeszcze na razie poczekam i w następnej kolejności kupię tą następną. Ale naprawdę, jeżeli lubicie warzywa, uwielbiacie, czy jesteście weganami i chcecie urozmaicić swoją, swoje jedzenie, tak żeby nie było ono nudne, to ta książka to jest skarbnica przepisów i naprawdę serdecznie polecam. I książka, która merytorycznie jest najlepsza z tych wszystkich, i to jest taki poradnik, to jest, słuchajcie, można powiedzieć, taka encyklopedia wiedzy, coś niesamowitego i polecam osobom, które mają na przykład problem z tym, żeby się zmobilizować, to koniecznie kupcie tą książkę. To jest Agnieszka Biernat, Dieta, która żywi i leczy. Ja jestem w trakcie czytania różnych rozdziałów, ja sobie tak skaczę w tej książce, raz trochę tu, raz tu, to co mnie zaciekawi, bo spis treści jest bardzo fajnie poprowadzony, że sugeruje już, co w danym rozdziale będzie. I podoba mi się w tej książce to, że tutaj autorka nie przedstawia tak stricte y, wiadomości na temat żywienia, że na przykład nie możesz jeść tego, nie możesz tego, jak robisz to, to jest źle, tylko przedstawia obiektywne fakty, które Wy możecie subiektywnie sobie wziąć pod uwagę. Wiecie, o co chodzi, czyli macie fakty i co Wy ze swoim zdrowiem zrobicie, co Wy dalej z tym wszystkim będziecie robić, jest Waszą sprawą i absolutnie ona na Was nie wymusza niczego. To jest bardzo fajne. Także przedstawiam Wam fakty. Na przykład, słuchajcie, to jest świetne. pięćdziesiąt dziewięć powodów rujnowania zdrowia przez cukier. Wy sobie to przeczytacie i czy Wy będziecie jeść ten cukier, to jest Wasza sprawa. <laughs> Natomiast uwierzcie mi, że jak przeczytacie te pięćdziesiąt dziewięć e, właśnie powodów, e, to mm, na pewno tego dnia czekoladki nie zjecie. Książka jest świetna, jest poparta wieloma badaniami e, i macie tutaj bardzo fajnie poprowadzone, tak jak wcześniej mówiłam, spis treści. Macie na przykład rozdział o współczesnej żywności, jej wady, zalety, także mówię, możecie sobie przedstawić i same przeanalizować, czy warto coś tam jeść. Składniki odżywcze, macie następny rozdział, to macie składniki odżywcze w codziennej diecie. Macie taki rozdział, czy każdy rodzaj żywności jest pokarmem dla człowieka. Macie też rozdział o produktach zwierzęcych, a zdrowie, o używkach, tak jak wcześniej mówiłam, o przyprawach, o różnych napojach. Rewelacja. I też bardzo podoba mi się rozdział Czym ugasić pragnienie. To serdecznie Wam polecam, także koniecznie przejrzyjcie sobie. Wiem, że jest teraz w Empiku, a ja akurat zamawiałam na BioIndygo, też Wam na dole podlinkuję. Słuchajcie, jeszcze jeden bardzo ważny fakt, jeżeli chodzi o pielęgnację mojej sylwetki, bo oprócz tego, że wykonuję ćwiczenia, że zdrowo się odżywam, że odżywam, <laughs> odżywiam, to też pielęgnuję swoją skórę. I ja mam cerę suchą, więc absolutnie muszą być tu balsamy. Bardzo lubię balsamy z Joop, bardzo lubię balsamy z L'Occitane i tutaj u mnie naprawdę zawsze po kąpieli musi być balsam. Ja po prostu cierpię na wieczne suchoty, kiedy nie używam balsamu i tak samo kremu do rąk. Ale oprócz tego, aby zapobiec swojemu celulitowi, o którym już mówię, nie wiem który raz w tym filmie, jak widzicie, mam z tym problem, to używam ostatnio firma Nacomi. Słuchajcie, nie znam tej firmy, ale była ona w Big Glossy i bardzo mi przypadło do gustu, muszę się zainteresować tą firmą, dajcie znać, czy znacie. I ona jest tak, bez konserwantów, sztucznych barwników, parabenów, to jest naturalny peeling cukrowy do ciała, masłosza, olej makadamia i kawa. I słuchajcie, peeling z tym to jest istna rozkosz. Ja czuję w powietrzu cukier, którego absolutnie tak w czystej postaci nie jem na co dzień, więc jest to jakiś tam, wiecie, rarytas dla zmysłów. I przy okazji świetnie ten olejek właśnie tutaj makadamia nawilża moją skórę i pięknie peelinguje i przy okazji robię sobie masaż tego mojego celulitu, który się automatycznie zmniejsza. Bardzo polecam peelingi. Także podsumowując cały filmik, słuchajcie, to co zrobicie ze swoim życiem i swoim zdrowiem zależy od Was. Ja absolutnie nie mam zamiaru nikogo tutaj namawiać do zdrowego żywienia, yy, zmuszać, mówić musisz tak żyć, tak jest dobrze. Jeżeli ktoś chce jeść hamburgery, mówi ja lubię czekoladę, mam to w nosie, nie będę się yy, popadać w jakąś kretyńską modę współczesnych czasów, ma do tego prawo i ja absolutnie <laughs> nie mam zamiaru nikogo do tego zmuszać. Ja przedstawiłam Wam yy, swoje argumenty za tym, że ja się lepiej czuję, że moim zdaniem lepiej wyglądam, yy, także musicie same zdecydować. I kończąc ten naprawdę przydługawy już film, ale myślę, że było potrzebne powiedzieć tyle tutaj słów. U mnie podstawa to dbanie o ciało, czyli ujędrnianie, peelingi, nawadnianie organizmu, śniadanie, odżywki, koktajle to jest podstawa, następnie sport, rower, ćwiczenia antycelulitowe, cardio, tabata i tak dalej i ćwiczenia zwiększające metabolizm oraz także czytanie wartościowych książek, inspirowanie się ciągle czymś nowym, żeby nie popadać w rutynę i inspiracja kanałami sportowymi, których, które linki będziecie mieć na dole, to chciałam powiedzieć. Także słuchajcie, wszystko wiemy, dajcie znać, jakie są Wasze sposoby na dbanie o własną sylwetkę. Czy faktycznie jest to moda, uważacie, czy, czy to odbija się na zdrowiu w pozytywny sposób? Dajcie znać, co myślicie, bo jestem w sumie ciekawa. Mam nadzieję, że filmik zostanie pozytywnie odebrany, a nie zhejtowany i dzielmy się, wspierajmy razem w tym zdrowym żywieniu i dbaniu o siebie. Buziaczki do następnych filmów. Pa, pa!